Umieranie z powodu uczulenia na barwnik. W ubiegłym roku Nate zaczął mieć objawy, które wskazywały na problemy z woreczkiem żółciowym. Wylądował w szpitalu, gdzie wykonano mu wszystkie badania. Jednak nie wykazały one niczego. Miejscowy doktor miał kilka pomysłów na temat przyczyn jego stanu, lecz zdecydował wysłać go do specjalisty, który zlecił testy przy użyciu substancji barwnikowych. Wszystko poszło dobrze i Nathan został odesłany do domu z zaleceniem obserwowania ewentualnych skutków ubocznych. Zostaliśmy poinformowani, że co setna osoba reaguje na barwnik użyty w czasie badania i tu się zaczyna nasza saga pod tytułem Doświadczenia Nathana z barwnikiem. Następnego poranka podczas śniadania Nathan, Nathana dopadły mdłości, zwykła reakcja na barwnik. Zadzwonił do lekarza, który zasugerował, że być może jest to pierwszy z objawów zapalenia trzustki. Lekarz postawił oddział szpitalny w stan pogotowia i kazał mu natychmiast przyjeżdżać. Kiedy się szykowałam do wyjścia, Nathan tak cierpiał, że z trudem mógł ustać na nogach. Zdecydowaliśmy się zatem pojechać na pogotowie ratunkowe, które było bliżej. Posiadaliśmy wszystkie niezbędne informacje dla lekarzy pogotowia, tak żeby mogli udzielić natychmiastowej pomocy. Ale zespół miejscowych lekarzy postawi, postanowił wykonać swoje badania, narażając w ten sposób na trzy godziny niepotrzebnych cierpień. Wyniki były identyczne. Tego typu rzeczy powodują tylko ogromny stres. Nathan błagał o jakiś środek przeciwbólowy, ale odmówiono mu aż do chwili, gdy lekarze otrzymali swoje wyniki. W końcu otrzymał morfinę i został odesłany do szpitala. Kilka dni później był poważnie chory i brał regularnie zastrzyki z morfiny na, z, z, na zniesienie bólu. Dostał takiej żółtaczki, że białka jego oczu były zupełnie żółte. Po ośmiu dniach został wypisany do domu, ale nie odzyskał w pełni zdrowia. Tak bardzo stracił na wadze, że w pracy sądzono, iż choruje na raka. Ale nie chce się do tego przyznać. Trzy miesiące później dostał wysokiej gorączki, a testy krwi wskazywały na zakażenie dróg moczowych. Po antybiotykach czuł się nieco lepiej, ale wiedziałam, że coś jest nie tak. Lekarz powiedział, że Nathan jest bardzo chory i dojście do pełnego zdrowia może zabrać mu nawet rok. Sądziłam, że lekarz próbuje w ten sposób przygotować mnie na wolny powrót do zdrowia i uwolnić się od mojego ciągłego nagabywania. Jednak po odstawieniu antybiotyku gorączka natychmiast powróciła. Przepisano mu więc kolejną serię. Następne badania kontrolne wypadły w czasie brania kolejnej serii antybiotyków i wtedy przekonaliśmy się, że naprawdę coś jest nie w porządku. Lekarz stwierdził, że musi go obejrzeć inny specjalista i pozostawił nas w swoim gabinecie, podczas gdy organizował to spotkanie. Sądziliśmy, że chodzi o założenie drenu, jakiś niewielki zabieg ambulatoryjny, który pomoże oczyścić organizm z infekcji. Zabieg wyznaczono na czwartek. Umówiłam się z Natanem na obiad we środę. Z okna restauracji obserwowałam, jak wychodzi po, jak wchodzi po schodach. Nie mogłam rozpoznać własnego męża. Ogromnie schudł. Spod koszuli wystawał, wystawały sterczące łopatki. Szedł zgarbiony jak starzec. Głos miał słaby, twarz śmiertelnie bladą. Zdałam sobie sprawę, że nie widziałam mojego prawdziwego męża przez wiele tygodni. Opuścił restaurację szybko, nie miał sił, a ja powróciłam do pracy bardzo zatroskana. Jak tylko znalazłam się w biurze, zadzwonił Nathan i powiedział, że musi pojechać do szpitala jeszcze tego wieczora. Nie możemy czekać na, do następnego dnia. Byłam naprawdę przerażona. W szpitalu po oględzinach przez kilku lekarzy wreszcie podjęto jakąś akcję. Wyznaczono operację na pierwszą w południe, ale nie powiedziano nam, co tak naprawdę dolega Trzykrotnie przychodził lekarz i stwierdzał, że Nathan nie wygląda na tak chorego, jak rzeczywiście jest, chociaż dla mnie wyglądał na bardzo chorego. Jedna z lekarek, która nazywała, nazwała, nazwałam doktor Ponura, gdyż brzmiała, gdyż brzmiała bardzo pesymistycznie, mówiła do nas w taki sposób, jakby chciała nas upewnić, że Nathan nie przeżyje operacji. A jeżeli nawet, to i tak nigdy nie wyjdzie ze szpitalu. Nie miałam zwyczaju testować Boga, bo wygląda to na zuchwalstwo, ale rozpaczliwie potrzebowałam czegoś namacalnego, na czym mogłabym się oprzeć. Tak wierzyłam, ale w tym momencie czułam, że potrzebuję jakiegoś znaku potwierdzającego, że Nathan wyjdzie z tego. I właśnie wtedy rozpoczął się cud. Pierwszy cud. Lekarz opiekujący się powiedział, że na to, jak jest chory, już powinien nie żyć. Odebrałam to jako zapewnienie Boga, że niezależnie od tego, jak źle wyglądają sprawy, powinnam ufać, że On się troszczy i wyjdzie z tego. Bóg obdarował Natana wspaniałym ciałem i pomimo tak ciężkiej choroby przeżyje. W końcu, jeśli zdaniem lekarzy powinien być już martwy, to co to znaczy? Że rzucił wyzwanie rokowaniom stawianym przez medycynę. Doktor Ponura podzieliła się z nami oczekiwaniem klęski odnośnie zbliżającej się operacji. Powiedziała, że istnieje prawdopodobieństwo, że Nathan może, nie, może się wykrwawić na, na śmierć na stole operacyjnym, ponieważ żyły prowadzące do śledzony, do śledzony są niedrożne na skutek zakażenia, które zostało spowodowane nagromadzeniem się krwi, jak w wypadku tętniaka. Powiedziała także, że może on dostać ataku serca lub wylewu w czasie operacji, że zakażenie może przyczynić się do zapaści nerki, a i tym samym do śmierci. Że jego trzustka może się okazać tak zniszczona przez, infe- przez infekcję, że będzie zupełnie nieużyteczna i spowoduje śmierć. Tyle możliwości śmierci Natana.
Trzykrotnie podkreśliła, że śmiertelność przy takiej operacji jest niezwykle wysoka. Od tej pani doktor nie wypłynęła żadna pozytywna informacja. Drugi cud. Nathan przeżył operację. Jednak fatum i mrok dalej nam towarzyszyły. Trzustka była tak zniszczona przez infekcję, że jej część musieli usunąć. Śledziona została wycięta, poddany został kolostomii, ponieważ znaleziono dziurę w jego jelicie grubym. Musiał także przejąć, przyjąć dziesiątki jednostek krwi, co zawsze jest ryzykowne. Jednak dobra wiadomością było to, że jeżeli przetrwa noc, to podłączą go do respiratora na co najmniej dwa tygodnie i będą podtrzymywać przy życiu. Trzeci cud. Po operacji podłączono Natana do respiratora, ale okazało się, że ponad połowa, połowę oddechów wykonuje samodzielnie, więc już następnego dnia odłączono od niego tę maszynę. Czwarty cud. Musiał zostać zabrany na oddział intensywnej opieki medycznej, ale cudem jest to, że przeżył. Pielęgniarka powiedziała mi, że gdy go tam przywieźli, wszyscy się spodziewali, że nie przeżyje nocy. Piąty cud. Na oddziale intensywnej opieki medycznej przebywał tylko trzy dni, ponieważ, jak to ujęła pielęgniarka, nie było fizycznego powodu, dla którego miałby tam pozostać. Szósty cud. Nathan był w domu po dziesięciu dniach, a nie wielu tygodniach, jak przewidywali lekarze. Siódmy cud. Pani doktor ponura przyznała, że szybki powrót do zdrowia mojego męża jest naprawdę Bożym cudem. Wszystkie cierpienia Natana były wynikiem uczulenia na płynny barwnik, który został użyty w rutynowych badaniach lekarskich. Takie przeżycie rodzi ogromną nieufność co do niektórych medycznych procedur. Dzisiaj Nathan zdrowieje i choć oboje czujemy się błogosławieni przez Boga, jego życie zostało ocalone dzięki modlitwie wielu świętych pańskich i za to go wielbimy. To doświadczenie wywarło na nas ogromny wpływ. Pewien dobry przyjaciel, który przez cały ten czas stał przy naszym boku, powiedział: my nie tylko wierzymy w cuda, ale także się ich spodziewamy. My też na nich polegamy. Amen.